Witam Was bardzo serdecznie na już drugim po wakacjach spotkaniu w Stowarzyszeniu Dziennikarzy Podróżników Globtroter. Tak jak mówiłem na ostatnim spotkaniu, zresztą jest to na naszych stronach internetowych, dzisiaj mamy silną reprezentację ze Spały i nie tylko ze Spały, bo także z powiatu Toma, Tomaszów Mazowiecki.
Witam bardzo Panie i Panów. Bardzo nam przyjemnie, że możemy się z Państwem spotkać, podyskutować trochę o rozwoju Spały i naszego regionu tomaszowskiego, nazywanego, nazywanego ziemią inowłocką, można mówić ziemią tomaszowską, a na pewno też ziemią łódzką. W regionie łódzkim jesteśmy najczęściej odwiedzanym regionem od, ze strony turystycznej, bo mamy tak piękne lasy, piękną rzekę Pilicę, spławną od strony kajakarskiej, fantastyczne spływy kajakowe można zrobić Pilicą. Przede wszystkim sporo pamiątek i tych starszych, i tych bardzo nowych z ostatniego wieku dwudziestego. Jeśli mówimy o tych starych zabytkach, to przede wszystkim Kościół Świętego Idziego w Inowłodzu, historia ponad dziesięciu wieków, zamek w Inowłodzu wybudowany przez króla Kazimierza Wielkiego. I też na pewno trzeba wspomnieć, że tuż pod Konewką są dwa bunkry jeszcze z okresu drugiej wojny światowej, przede wszystkim ten znany w Konewce, odkryty, bardzo często uczęszczany, drugi jest na terenie miejscowości Jeleń. No i oczywiście też mamy co oglądać w Kniei, a przede wszystkim stado żubrów spalskich, co prawda w Smardzewicach. Wspomnę jeszcze o pięknym uroku i urokliwym Zalewie Sulejowskim. Nie mówiąc o tym, że mamy też piękne i jedyne takie niebieskie źródła pod Tomaszowem Mazowieckim. Tomaszów Mazowiecki to Pałac Ostrowskich i Ujazd też niedaleko, to ci, którzy to miasto założyli. Także organizowane przez możnowładców polskich, ale takie znaczące i zapisane w kronikach to takie polowania carskie dziewiętnastego wieku i w dwudziestym wieku to polowania organizowane przez prezydentów Wojciechowskiego i Krasickiego. Nawet w Spale jest szczególna tabliczka upamiętniająca Ignacego
Mówiliśmy na temat, tutaj kolega Roman mówił na temat spadku, okresu upadku Spały. No tak było. Przemysł tomaszowski był bardzo wielkim trucicielem i nie wiem, czy Państwo pamiętacie, ale w latach siedemdziesiątych, to znaczy część powinna pamiętać Państwa, bo reszta to młodsi, że w latach siedemdziesiątych to w prasie centralnej było pisane na temat upadku Spały, kiedy wiatry zachodnie wiejące od Tomaszowa degradowały środowisko Spały, lasy według opinii leśników, lasy iglaste miały tylko jedną trzecią wysokości normalnych lasów.
Po dziewięćdziesiątym siódmym roku, kiedy Wistom upadł, ostatni największy truciciel Tomaszowa, przyroda odżyła. No powiem Państwu teraz, że w okolicznych rzekach jest bardzo dużo bobrów i jest to też kłopot dla nas, dlatego że wszędzie jest ta żeremia, blokady rzeczek tych, tych, tych drobnych, jest kłopot, także nawet na terenie tego wielkiego truciciela Chemiteksu Wistemu, przez który płynie rzeka Czarna, też są bobry. Państwu jeszcze parę zdań tylko powiem na temat powiatu tomaszowskiego, chociaż ja na potrzeby promocji i, i turystyki to nie mówię powiat tomaszowski, tylko ziemia tomaszowska. To pojęcie wprowadziliśmy dwa lata temu i się bardzo przyjęło. Zresztą mieszkańcy bardziej się utożsamiają z ziemią tomaszowską niż z powiatem tomaszowskim, bo ziemia to jest taka rzecz, gdzie można korzenie wypuścić. W powiecie korzenie raczej wypuścić nie można, wybory samorządowe co cztery lata. Proszę Państwa, Tomaszów ma, to znaczy ziemia tomaszowska to właśnie lasy, bo jedna trzecia tego terenu to są lasy, bo to jest najbardziej zalesiona okolica w Polsce centralnej. Mamy bardzo dużo tras i szlaków rowerowych, sławny już w całej Polsce spływy kajakowe Pilicą, gdzie teraz w niedzielę wróciłem z trzydniowego takiego spływu pod tytułem Pilica zachwyca, to był czwarty ogólnopolski spływ kajakowy. W tym roku było sześćsetlecie obchodów bitwy pod Grunwaldem. Przypomnę, że w okolicach właśnie ziemi tomaszowskiej pod Wolborzem Władysław Jagiełło grupował wojska. I też te tereny były miejscem polowań rycerzy i wojów Władysława Jagiełły. Skończyli polowanie w Puszczy Kozienickiej, ale zaczynali w sumie w dolinie, w Dolinie Pilicy, która sięga w okolice Wolborza. Proszę Państwa, no cóż, ja tylko mogę jako przedstawiciel samorządu powiatu tomaszowskiego zaprosić Państwa też i w imieniu organizatorów Hubertusa Spalskiego na tego Hubertusa, bo rzeczywiście warto, warto, warto to obejrzeć, bo to jest y, wspaniałe y, przedsięwzięcie, wspaniały pokaz różnego rodzaju. Zresztą tam Państwo w tym programie czytacie o tym, że i, i sprawa y, konie, i pogoń za lisem, różne te rzeczy związane z tradycją myśliwską y, są pokazywane, z tradycją wiekową, wiekową tradycją myśliwską. Ja Państwu bardzo dziękuję w imieniu powiatu i zapraszam na ziemię tomaszowską, nie tylko na Hubertusa Spalskiego.
Gdzie przebiega granica między ziemią piotrkowską a ziemią tomaszowską? Bo historycznie rzecz biorąc, to od, od ziemi sieradzkiej aż daleko, daleko na północ i ziemia tomaszowska spała, to wszystko była ziemia piotrkowska. Mówię to jako stary Piotrkowiak.
Tak mówię, bo akurat tak wyszło, że dwa lata temu ja na potrzeby właśnie promocji turystyki zacząłem y, mówić i, i w radiu, i w lokalnej telewizji zacząłem mówić na temat ziemi tomaszowskiej. To dziennikarze lokalni mi powiedzieli, co ty się wygłupiasz, o, o jakiej ziemi tomaszowskiej mówisz, to są te historyczne ziemia piotrkowska, łęczycka, sieradzka. Ja mówię, dobrze, ale my tworzymy historię. My tworzymy historię, w związku z tym, jeżeli jest powiat tomaszowski, to i ta ziemia, no, Tomaszów jest stolicą określonego obszaru, fajnego obszaru. W związku z tym, historycznie rzecz biorąc, to ma pan zupełną rację. Ale mówię, żyjemy teraz, dzisiaj, powiat tomaszowski jest, który, miasto, które zawsze było miastem na prawach powiatu, a nigdy nie było stolicą jakiegoś tam regionu czy okolicy, teraz jest stolicą powiatu tomaszowskiego, w związku z tym ja jako łodzianin, a nie, to, nie tomaszowiak, mówię, że jest ziemia tomaszowska i tworzymy nową historię tej okolicy. To tylko, to tylko taka odpowiedź.
W dwa tysiące czwartym Hubertusa odwiedziło tysiąc osób. Jakiej publiki spodziewacie się w tym roku?
Znaczy, państwo, jeżeli Państwo napiszecie dobrze w prasie, to, to się parę tysięcy pojawi.
Szanowni Państwo, impreza się rozwija. Największy problem mamy, żeby... To znaczy, że nie by, tylko że musimy ciągle odmawiać, jeśli chodzi o uczestników polowania. W Polsce jest ponad sto tysięcy myśliwych, my możemy przyjąć tylko dwustu. Jest to i tak największe polowanie. A jeśli chodzi o imprezy plenerowe, to przecież tego typu jak konkurs kulinarny, czy oswajamy dziczyznę, czy też konkurs nalewek, no to przyciąga rzeszę publiczności. W Spale, jeśli jest pogoda, to nie liczymy wtedy na jeden tysiąc.
Szczególnie konkurs nalewek, ja byłem świadkiem tego.
Wspomnieli koledzy, że jest oswajamy, oswajamy dziczyznę, pokazy kulinarne mistrzów, wspólne pieczenie dzika, duża scena, dużo dobrej muzyki łowieckiej, a przede wszystkim e, ciekawy jarmark. Jarmark hubertowski, w którym mogą wziąć udział wszyscy, którzy zajmują się wytwarzaniem naturalnych produktów spożywczych, takich choćby jak pan Pachnik, który przywiezie na pewno wyśmienite nalewki, piekarnie, sery i wędliny, oczywiście produkowane z dziczyzny. Będzie wspólne pieczenie dzika i tak jak powiedziałem wcześniej, od samych, od godzin porannych będzie trwał jarmark, na którym będzie można zakupić produkty spożywcze, jak i inne produkty użytkowe do domu, poświęcone tematyce łowieckiej, jeździeckiej i nie tylko. Także serdecznie zapraszam tych, którzy z przymrużeniem oka patrzą na, na, na te polowania. Serdecznie pragnę zaprosić na pierwszy dzień i na Hubertusa kulinarnego.
Brawa dla naszych gości.
Wszystkie informacje na stronie internetowej. Ja z racji organizatorów chciałem podziękować za liczne takie przybycie Was tu wszystkich Państwa i zaprosić do Spały. I jeszcze jedno podziękowanie dla wszystkich sponsorów i ludzi wspierających tą imprezę. Serdeczne dzięki za pomoc w realizacji tej imprezy. Serdecznie dziękuję.